Hej, cześć, siemanko, z tej strony znowu ja, Kamerlord, i jest ze mną dzisiaj Kmychu.
Siema.
I Kedzior.
Cześć.
A to jest poniedziałkowy Aram.
W niedzielę. Dawaj mnie.
Słyszałem, że chciałeś.
Dawaj mnie. No i koń. No już mają pograne.
Tak myślałem.
W sumie po co mnie to? Teraz tylko mana.
Dobra, jak ja jestem Soraką, to przegraliśmy.
Idziesz dżunglę.
Ja? No, pewnie. Runki pod dżunglę.
Ja buduję A D C K, bo nie mamy.
To Soraka niech idzie A D C K. Widziałem, że dobrze niektórym wychodzi.
Nie.
Którym?
Tak. Widziałem Sorakę, która cisnęła A D C K. I, i to na Aramie, i to dobrze wyszło. Zbuduj.
Bananki.
Nie.
Będziesz rzucał bananami.
W sumie mamy mastera, dobra, nie potrzeba A D C K.
Ja... Ja będę was leczył.
Ja będę ich bił.
Mnie nie musisz, bo ja nie będę wychodził nawet z bazy.
Ja gram defensywnie.
To widzimy się w grze.
Już widzę, nie? Arcade Sion. <laughs> Nowa skórka.
No.
Już jesteśmy. To się kameruje.
Nasiekaj co chcesz.
Dawaj, Kedzior. To się kameruje. Nie wiem, co ja mam tu kupić.
Zgłaszam to do, proku- do prokuratury.
Do, pro, do proktologa.
Lux.
Do proktologa.
Lux. Lux.
Co byś chciał?
Co?
Ale pamiętaj, że musisz mówić głośniej.
Wiem. Wiem.
To ja może jeszcze ściszę grę dodatkowo.
Kurde, chciałem rzucić śnieżką.
A może ja to zrobię tak, że podgrzeję kocioły.
Matołek. Jej. Chyba coś cię bije. Tak się robi pierwszą krew.
K S. Oj, daj mi tarczkę tutaj. To ja, to ja, to ja. To było.
No co za debil. Jak można być takim debilem?
To, master?
Patrz, patrz, prawie przeżył. Czego chcesz?
No, na pewno. <laughs> Egzekucja!
Aaaa!
<laughs> Wygryw.
Anivia tylko dała ścianę, nic poza tym.
No, nie było damage'a.
To jest głupie, nie? W- wbiegnie w skill i nic.
No w skill, skill jak skill, ale damage'a nie ma. Leczcie mnie, leczcie mnie.
Ty lecz nas.
Lecz mnie, sraka, lecz mnie.
Raka carry.
Tu jest formę. No wylecz mnie, wiem, że chcesz.
K S. K S, wiedziałem.
Mam nadzieję, że dźwięk się dobrze nagrywa, bo ostatnio ten, ten aram wspólny to było tak cicho, nie?
Dobra, jak zabiję, to się zobaczy.
Dzisiaj tak bardziej cicho.
Nie, ostatnio bardziej cicho. Dzisiaj musi być dobrze. Musicie mówić głośno i wyraźnie, jak do upośledzonego dziecka.
Mam też dobrze artykułować głoski.
Będę mówił głośno i, głośno i wyraźnie za dziesięć lajków.
Dziesięciu lajków to ten kanał na oczy nie widział.
<laughs> A dziesięć hejtów widział.
No, dziesięć hejtów już niedługo. Jak coś, to ja już tutaj, wiesz, tak, tak bez H P biegam, a wszyscy chcą leczenia, a ja H P nie mam.
Ich habe keine mana. Coś mnie nie lecz, ja sobie sam się wyleczę się.
Dobra, jestem wyleczony.
Mam jeszcze trzy botki. I to z maną ciężko.
Ja się wywampiruję. Kmychu, chcesz manę? Masz manę.
Nie, dzięki.
Dobrze, że nie chciałeś.
Mm, mana.
Miał leczenie many i nie podzielił się, nie?
Jesteś Soraką, nie potrzebujesz many.
Po co mi mana? On mi zje chleb.
Oj, zepsułem ulta.
Zostaw mój chleb.
Dobra, będę sobie psychika. Ale nam idzie za łatwo.
No co go tym bananem nie dobiłeś?
Bo nie chciałem, bo ja jestem pokojową Soraką.
Pacyfista Soraka.
A nawet Pacyfik.
No one cares.
Ty, to już czwarta minuta, a ja jeszcze nie mam sześciu kili.
Uuu.
Słaba ze mnie Lux.
Nie wiem, co oni próbują tu uzyskać.
K S. To był K S.
No staram się jak
<clears throat>
Idzie K S.
mogę.
Miała się spalić za trzy minuty.
O, Sion leci. Ale leci. Patrzcie, jak on leci. To poleciał.
Cofaj się, cofaj.
To ten, no. Typowy master.
Ja to nawet go uleczyłem, a on nic. Niewdzięczny umarł. Ciebie też wyleczyłem i też się przewrócił.
Spokojnie. Jak na drzewie.
Ała!
Nie! <laughs> Ale dobrze, że się przewróciłem. Trochę kasy mam. <clears throat> Dokończyć kielich.
O, o, o.
Ten ult.
Jakie to było piękne.
Ej, ale nie, no zobaczcie, zawsze każdy aram, jakiego nagrywamy, to wygrywamy srogo.
Przez dwa ostatnie dni przegrywaliśmy
Tak, możecie zo-
My nie nagrywaliśmy.
dziewięćdziesiąt procent rund.
możecie zobaczyć sobie w historii. Prawie każdy mecz przegrany.
dziewięćdziesiąt procent rund przegrane.
Pokażesz historię po meczu.
No co ty, ja nie będę renderował tego. To leci surowy materiał. Jestem tak leniwy, że nie warto. Kurde, i zobacz, ile mu zostawiło.
Ten ult. Ha! Ten flash.
No, pięknie było.
O.
Powiedz ci, bo ja nawet nie wiem, jak ciebie łapię.
Łapię jak drzewo.
A, teoretycznie jak mnie.
Też jesteś drzewem?
Tak. Bananowcem.
Hmm. A ja węglem drzewnym.
Kurde! Dzięki!
Dzięki.
Nie za ma co.
Dzięki. Dobra, idę zabić kogoś.
Ogólnie to ten, to ja na vlogu nie wiem, czy oglądałeś, Kędzior.
Nie.
Nie oglądałeś? Mówiłem, że...
Nie oglądam słabych YouTube'ów.
Dobrze. E, mówiłem, że musimy nagrać traina tak sobie.
Mm, co z tym ja mam wspólnego?
No bo to jest trzyosobowa gierka, a ty masz najbliżej.
Mhm.
Do gwałtu analnego.
Ogień bije lód. W Pokemonach było inaczej.
Nie wiem, poddał się chyba. Ru, i ten nie uciekał, idiota. No jak głupim trzeba być.
No bo, no bo nie wiedział, że nieuchronne to nawet...
Może chciał się egzekutować.
Nieuchronne to oberwie nawet jak będzie defy miał.
Może nie za tej, pasywej.
A Garena coś zmienili, słyszałem i widziałem zresztą.
No, ale nie wiem, nie czytałem opisu.
Ja też nie czytałem, ale zobaczyłem, że ma postaci nad głowami.
Jak postaci nad głowami?
Nad, nad głową ma jakąś postać zaznaczoną z przeciwnej drużyny.
Nie wiem, nie, nie ten, nie widziałem jeszcze Garena.
I nie wiem, czy chodzi o to, że mocniej tłucze tego kole... A tamten, tamten ma miecz Garena nad, nad głową.
Może ma jakiś cel, ob- obiera sobie. <coughs>
I dula.
Może coś jak Queen, nie? Z tym jakimś słabym punktem czy czymś.
Może.
Bam, bam.
I bomba!
Bam, bam.
I dupa, i dupa. Ciastek.
Tylko ciastek? A ile to?
dwadzieścia cztery dziewięć, a my nic nie opowiadamy, bo Kędzior jest tak przejęty nic nie robieniem.
Ja opowiadam cały czas. Jakieś bajki pierdoły i śmieszne rzeczy.
No, tak, ja opowiadałem. W poprzednim Aramie, czy co to było? Tak, chyba poprzednim poniedziałkowy Aram tydzień temu, jak nagrywałem.
No zobacz.
O, ja nagrałem sam.
Co ja mam mówić?
Byłem tak zmęczony, że nie wiedziałem, co mówię.
Co ja mam mówić?
E,
Jak ja tu próbuję coś dobić, to nie, bo master wlatuje.
no bo K S-ujesz.
No bo jesteś po klingońsku.
Ja tu ich specjalnie sobie zostawiam na autoataka.
To to był.
Ja się tylko ratowałem. Tu nie chodziło o was. Hmm.
Tak myślałem.
Mistrz pierdolu. Ten to ja.
Ja straszne turety.
Nie wiem, ale ten typek dalej z tym chlebem wyjeżdża. Ej, ult.
Ajul.
Ło, wparował jak po swoje.
Ten buduje. Tanka.
To co każdy mistrz pierdolu. Ciekawy build u ich M F-ki jest, naprawdę.
A P K idzie? Nie.
Nie, ale kupiła Doriana całą ma.
To co ty chcesz? Ma tyle wampira, że nie pogadasz.
Wladimir ma więcej.
A D oczywiście.
No tak. Dobra, to ja zgarnę dwa trupy tu.
Totally useless. Co to było?
To były moje dwa trupy.
Coś takie trochę żywe.
<laughs> Kurde no. Ten kaszel gwałciciela. Uuu.
O!
Not event lossa.
Ten agresywny flash.
What the fuck, ale lag był.
Też miałem laga.
No dziwiłoby mnie, jakbyś nie miał.
Co nie leczysz?
Ale wcześniej. Nie teraz.
Lecz.
Kogo? Ciebie? Po co? Jesteś bezużyteczny.
Masz tarczkę, używaj.
Nie mam tarczki, bo nie mam many.
Ale leczysz mana.
Nie, przewrócę się w końcu. Ale dobrze, kupię sobie kieliszek.
Ale ja tego nie zepnę.
Ale czemu miałbyś defować? To by oznaczało, że oni będą puszować.
No.
A takie rzeczy się nie dzieją. Co mi się przyda? Na pewno Echoluden. Echoluden i Soraka nigdy nie działa, dlatego go wezmę.
Ty lepiej Relaya zrób.
Po co mi? Lepszy Echoluden.
Relay, będziesz miał więcej H P, żeby wywalać.
<clears throat> Ale to ja mam od procentowego, wiesz?
Wiem, że masz od procentowego, ale jak będą cię bić, to będziesz mniej obrywał.
Tak, no, ale, ale to i tak nic nie zmieni w przypadku leczenia.
Fuck, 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 fuck.
Biegnę do ciebie. Żyj. Żyj.
Hmm, dzięki.
Jestem.
<laughs>
Echoluden Powa.
Masz ochronę?
Nie, jeszcze nie kupiłem.
A Lux ma? Lux ma.
Lux to noob. Zawsze jakiś idiota musi się trafić.
Tak. Zaraz też będę miał.
<laughs> Tym razem to nasz idiota.
Dzisiaj nikt nie ma bola.
No nie, dzisiaj jeszcze nie. Chyba że to po prostu, wiesz, za wcześnie.
Wczoraj z czterech aramów, trzech był bol. Jeden u nas.
Albo inny skrypt, no nie wiesz, nie wiesz. Może jakiś dar darmowy.
Załóżmy, że będę określał bolem wszystko, co jest bolem.
Nie no, Eni miała płatnego, no.
No, do, nie było tak widoczne jak u Gragasa, nie? U Eni nawet bym się pokusił stwierdzeniem, że to skill. Tak.
Ale jednak powiem, że to bol.
Ale czyj?
No, bo to raczej był ból, nie? Dobra, jak będziecie konać i płakać z bólu, to użyję ulta.
To ta, M F K płacze.
No, ale ja jej nie pomogę moim ultem. Jakbym był Karthusem, to jo.
No to zabij, zabij ją ultem.
Wow!
Bum szakalaka.
Widzisz, masz asystę dzięki temu.
No, bo użyłem ulta. A ty się przewróciłeś.
To są glify.
Ty, ja go nie zauważyłem.
Ja też, bo bym cię wyleczył. Albo nie.
No to już trudno, przewróciłem się, to przewróciłem, no.
Ale gdyby pomyślał, stanąłby bliżej mnie.
Nie będziesz płakał nad rozlaną Lux.
Albo bliżej mnie.
Nad rozlanym yy,
Chyba, chyba że to Vlad.
No chyba, że to źle.
Zakiem. Ty będziesz płakał nad rozlanym Zakiem.
Nie będziesz miał cudzych zaków przede mną? Taki dowcip. Ej, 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 full H P.
Wiesz, gdzie jest bezpieczny Alistar? W Indiach.
Nigdzie, bo go wydoją.
Ale nie zjedzą.
Kurwa. Dun daj on me.
Wiesz, dlaczego nikt w Turcji nie gra Alistarem?
Bo wolą kozy.
Bo kebab jedli rano.
Mm, tak trochę sucho, nie?
Płaty.
<laughs> No trochę ja.
Podobało ci się na tej karetce jeździć, co?
Jakiej karetce?
No, że tak szybko <laughs> biegasz.
To czekaj, co będzie, jak kupię sobie pancerz umrzyka, czy jakoś tak.
Ups, ale ku. Pobiegam sobie, Holidena naładuję.
Tu, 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 tu. Eee, super bieganie jest na taki mały dystans.
Masz ulta? Użyj ulta.
Ja użyć?
To, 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 co to?
To był ult?
dwieście życia lecisz ultem?
Bo jestem Karthusem, czego ty chcesz? Ja maksowałem W, nie Q, nie R.
No to maksuj ulta.
Następnym razem na szóstym levelu już będę miał wymaksowane.
Bo Masterion... No nie wiem.
Prawie go uratowałem, naprawdę. Wcale.
Próbowałem go uratować.
A ja nie.
Oj, dostałem sopla. Dlaczego oni mnie biją cały, cały czas i cały czas?
O! Ciebie biją. Bo ja się przewracam.
Leżących nie biją.
No tak.
siedemnasta minuta, a my to kończymy.
No trochę ja, nie?
Czemu go nie sparaliżowałeś tą tarczką?
Był sparaliżowany, ze strachu.
Zobaczył tarczkę i padł. Uwaga, wbijam trzeci level ulta.
A ja to bym się chciał wyleczyć na przykład.
To użyj ulta.
Nie mam.
Gdzieś masz.
O, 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 o.
Miedź mam.
Jest! Życie! Ogólnie to przebiegłem przez mur Anivi, nie? Tak mi się wydaje.
To ci przebiegłeś, to przebiegłeś.
Komu solidna dawka wpierdolu?
Typ chce zje zjeść mi chleb, a ty nic.
Komu dać solidną dawkę wpierdolu?
Zjem, zjem ci chlebowi.
Oż ty gnoju.
Aha, musiałem.
Tu, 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 tu.
Ja.
Soraka tam. Skędziorzyłeś to.
Nawzajem.
Kądzierzył koźla.
Nie widziałeś, że biegł na ciebie?
Widziałem, ale miałem trzy tysiące.
Ale postanowiłeś nie uciekać.
Miałem kolejne trzy tysiące na wydanie.
Soraka, Kery. No gdzie ten wariat leci?
Ups. Ups.
Dzięki.
No to.
O, ale wbił ty. Jak po swoje. <clears throat>
Czemu nie słyszeliśmy ani tureta?
Fokus Lee? Uwielbiam fokusować trochę tanków.
Trochę tanka, czy... No jest trochę tankiem, tak.
No trochę tankiem jest.
Boli fokusuje mastera i dlatego.
No tak. <clears throat>
Ale zjada chleb. Czekaj!
O Boże, zasnę.
Nie zasypiaj.
No dobra, nie zasnę.
Przyda nam się twoja pomoc.
Ja wiem, bo ja kieruję tu wszystkich.
To chyba ty.
No ja nie?
Ten A D S-ek. Beznadzieja.
Ta Soraka, Kery, o lol. Zabiłem ultem. A mówili, że to nie jest możliwe.
Na hita, patrz.
Luke, Luke.
Easy. Report.
No.
O. Dobra, no to fajnie.
Dobra, G G.
Na razie.
O, dobra, no to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało, że zostawiłeś lajka albo z dziesięć i to tyle. Cześć.
Bye bye.
Tak Kedzior udławił się penisem. Cześć.